Pamet to doświadczona firma z historią i ambicją. Od ponad czterdziestu lat budujemy pozycję lidera w branży obróbki metali. Jesteśmy firmą rodzinną z polskim kapitałem, która z lokalnego warsztatu przekształciła się w nowoczesny zakład produkcyjno-usługowy, współpracujący z partnerami praktycznie z całego świata. Nasza siedziba mieści się w Świdwinie, w województwie zachodniopomorskim, ale nasze produkty i rozwiązania pracują od północy Skandynawii po południe Włoch i od Izraela po Stany Zjednoczone. Codziennie udowadniamy, że precyzja, niezawodność i odpowiedzialność to nie tylko słowa, Pamet to siła innowacji, zakorzeniona w czterdziestoletniej tradycji. Nasze produkty powstają z myślą o tych, którzy nie uznają kompromisów. W ofercie Pamet znajdziesz precyzyjne narzędzia stalowe dla instalatorów i hydraulików, urządzenia do cięcia i montażu, komponenty systemów grzewczych, maszyny do ogławiania ryb oraz części do robotów magazynowych, a także, co nas wyróżnia, nowoczesne urządzenia pożarnicze. Przenośne działka wodno-pianowe D W P z regulowaną wydajnością i obrotem trzysta sześćdziesiąt stopni, zwijadła linii szybkiego natarcia z elektronicznym napędem i systemem bezpieczeństwa, autopompy A szesnaście, A dwadzieścia cztery, A trzydzieści dwa, wszystko zaprojektowane we współpracy z praktykami pożarnictwa. Do tego nasza duma, P jeden Mover, czyli manipulator przyczep kempingowych, uznany za najlepszy na świecie przez branżowy magazyn K C K. Nasze produkty są trwałe, niezawodne i zaprojektowane z myślą o najbardziej wymagających użytkownikach. W Pamet wiemy, że klucz do sukcesu to kompleksowe podejście. Dlatego oferujemy nie tylko gotowe produkty, ale również pełne wsparcie projektowe, technologiczne i produkcyjne, od koncepcji, przez projekt, aż po gotowy wyrób. Nasze biuro konstrukcyjno-technologiczne korzysta z najnowszych systemów C A D, C A M, Solid Edge, EdgeCam, N X. Projektujemy, symulujemy i optymalizujemy każdy etap procesu. Dzięki nowoczesnemu parkowi maszynowemu, na które składa się blisko siedemdziesiąt sztuk obrabiarek C N C renomowanych marek, realizujemy zlecenia w zakresie frezowania, toczenia, obróbki E D M i W E D M, hartowania, cięcia laserem, spawania i malowania proszkowego. Mamy własną linię montażową i doświadczonych monterów, którzy zadbają o każdy detal. Pamet, wszystko czego potrzebujesz w jednym miejscu. Innowacja to dla nas codzienność. Inwestujemy w rozwój technologiczny, park maszynowy i nowe rozwiązania. Realizujemy projekty badawczo-rozwojowe, które dają początek nowym produktom. Dbamy o środowisko i jakość, nasze urządzenia spełniają najwyższe normy branżowe i są zgodne z wymogami klientów. Pamet to nie tylko firma, to idea, która wyznacza kierunek. W dorobku posiadamy wiele patentów i wzorów użytkowych, bo przyszłość tworzymy już dziś.
Szukasz solidnego partnera w produkcji? Potrzebujesz wsparcia technologicznego w projekcie? A może masz pomysł, który wymaga innowacyjnego podejścia i precyzyjnego wykonania? W Pamet jesteśmy gotowi, by Cię wspierać niezależnie od skali i złożoności wyzwania. Z nami zrealizujesz nawet najbardziej wymagający projekt od rysunku po gotowy wyrób. Postaw na doświadczenie, jakość i partnerskie podejście. Pamet. Polska technologia na światowym poziomie. Skontaktuj się z nami. Zrób kolejny krok i podejmij z nami współpracę.